No już, Sesję nadzwyczajną. Dobra. Możemy zagłosować.
Już? Otwieram 42. sesję nadzwyczajną Rady Gminy w Bałtowie. Informuję, iż obrady sesji są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk w związku z obowiązkiem ustawowym zawartym w artykule 20 ust. 1b ustawy z dnia 8 marca 90 roku o samorządzie gminnym. Osoby, które wchodzą na obrady, wyrażają tym samym zgodę na przetwarzanie swojego wizerunku. Informuję, że na dzisiejszą sesję przybyło 14 radnych, na stan 15 radnych, co stanowi kworum zdolne do podejmowania prawomocnych uchwał. Witam wójta Huberta Żądło.
Witam skarbnika gminy Pawła Kudasa oraz wszystkich radnych przybyłych na dzisiejszą sesję. Panie i panowie radni otrzymali projekt porządku obrad. Podaję proponowany porządek obrad. Pierwsze, otwarcie posiedzenia. Drugie, uchwalenie porządku obrad. Trzecie, powołanie sekretarza obrad. Czwarte, podjęcie uchwały w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu służącego do przewozu przez rodziców do placówek oświatowych dzieci, młodzieży i uczniów z niepełnosprawnościami zamieszkałych na terenie gminy Bałtów. Piąte, podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Bałtów na rok 2022. Szóste, podjęcie uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej gminy Bałtów na lata 22-36. I siódme, zamknięcie obrad sesji. Czy są uwagi do przedstawionego porządku obrad? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem przedstawionego porządku obrad, proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że porządek obrad został przyjęty. Na sekretarza obrad proponuję Annę Mroczek. Proszę o przedstawienie projektu uchwały w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu służbowego do przewozu przez rodziców do placówek oświatowych dzieci, młodzieży i uczniów z niepełnosprawnościami zamieszkałych na terenie gminy Bałtów.
Uchwała Rady Gminy Bałtów z dnia 16 grudnia, przepraszam, w sprawie zmiany uchwały nr 41 łamane przez 259 łamane przez 2022 Rady Gminy w Bałtowie z dnia 25 listopada 2022 roku w sprawie ustalenia stawki za 1 kilometr przebiegu pojazdu służącego do przewozu przez rodziców do placówek oświatowych dzieci, młodzieży i uczniów z niepełnosprawnościami zamieszkałych na terenie gminy Bałtów. Na podstawie artykułu 18 ustawy 2 punktu 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, ustawy z dnia 14 grudnia 2016 roku Prawo oświatowe, Rada Gminy w Bałtowie uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 41 łamane przez 259 łamane przez 2022 Rady Gminy w Bałtowie z dnia 25 listopada 2022 roku w sprawie ustalenia stawki za 1 km przebiegu pojazdu służącego do przewozu przez rodziców do placówek oświatowych dzieci, młodzieży i uczniów z niepełnosprawnościami zamieszkałych na terenie gminy Bałtów wprowadza się następujące zmiany. Paragraf pierwszy otrzymuje brzmienie. Ustala się stawkę za 1 km przebiegu pojazdu uwzględnianej przy obliczaniu zwrotu rodzicom kosztów przewozu dzieci, młodzieży, uczniów oraz rodziców w wysokości a. Dla pojazdów o pojemności skokowej silnika do 900 cm3 0,514 zł. B. Dla pojazdu o pojemności skokowej silnika powyżej 900 cm3 0,835 0,830 8358 złotego. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Bałtów. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Dziękuję.
Dziękuję. Pan wójt ma głos.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, Szanowni Państwo, uchwała podobna była podejmowana. W uchwale poprzedniej zabrakło określenia wysokości zwrotu za 1 kilometr przejechany według stawki, jaka jest przyjęta przez ministra infrastruktury. W związku z poleceniem nadzorczym taka zmiana uchwały musi być podjęta i wprowadzone te stawki do uchwały. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś zapytania? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? 13 za, 1 się wstrzymał. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta. Proszę o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy na 2022 rok.
Uchwała Rady Gminy w Bałtowie z dnia 16 grudnia 2022 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Bałtów na 2022 rok. Na podstawie artykułu 18 ustawy 4 z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminy Rada Gminy w Bałtowie uchwala co następuje. Paragraf 1. Dokonuje się zwiększenia dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Dokonuje się zmian w planie wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf 3. Załącznik nr 3 do uchwały budżetowej limity wydatków na wieloletnie przedsięwzięcia planowe do poniesienia w 2022 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf 4. Załącznik nr 4 do uchwały budżetowej zadania inwestycyjne roczne w 2022 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Punkt pierwszy. Ustala się deficyt budżetu gminy w wysokości 7 757 774 zł i 6 groszy, który zostanie sfinansowany przychodami pochodzącymi z niewykorzystanych środków pieniężnych na rachunku bieżącym budżetu w kwocie 6 600 tysięcy złotych. 2. Wolnych środków w kwocie 1 157 074 zł i 6 groszy. Ustala się punkt pierwszy. Łączną kwotę planowanych przychodów budżetu w wysokości 9 166 655 zł 6 groszy. 2. Łączną kwotę planowanych rozchodów budżetu w wysokości 1 409 581 zł z tytułu wymienionych w załączniku nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Załącznik nr 6 do uchwały budżetowej dochody i wydatki związane z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami w 2022 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 6 do niniejszej uchwały. Paragraf 7. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 8. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Świętokrzyskiego. Dziękuję.
Dziękuję. Pan wójt ma głos.
Panie Przewodniczący, Panie, Panowie Radni, Szanowni Państwo, głównym punktem tej uchwały, dlatego dlaczego dzisiaj jest ta sesja, to było wprowadzenie do budżetu dodatku węglowego przekazanego od służb wojewody do budżetu gminy Bałtów. Ponadto są drobne przesunięcia w budżecie spowodowane bieżącą działalnością, które zostały szczegółowo omówione przez skarbnika gminy na wspólnych posiedzeniach komisji w dniu dzisiejszym. Jednocześnie, Panie Przewodniczący, chciałem się wypowiedzieć co do projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej. Wieloletnia prognoza finansowa jest to konsekwencja przyjętych zmian w budżecie, które będą w tej uchwale przyjęte. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś zapytania? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Proszę o przedstawienie projektu uchwały w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bałtów na lata 2022-2036.
Uchwała Rady Gminy w Bałtowie z dnia 16 grudnia 2022 roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Bałtów na lata 2022-2036. Na podstawie artykułu 18 ustawy 2 punktu 15 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym uchwala się co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik nr 1. Wieloletnia prognoza finansowa Gminy Bałtów na lata 2022-2036 do uchwały nr 28 łamane przez 185 łamane przez 2021 Rady Gminy w Bałtowie w sprawie wieloletniej prognozy finansowej na lata 2022-2036 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf 2. Załącznik nr 2 wykaz wieloletnich przedsięwzięć Gminy Bałtów otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf 3. Załącznik nr 3 objaśnienia do wieloletniej prognozy finansowej na lata 2022-2036 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do uchwały. Paragraf 4. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś zapytania? Nie widzę. Kto jest za przyjęciem uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Wobec wyczerpania porządku obrad sesję uważam za zakończoną. Dziękuję Państwu radnym za udział w sesji.